Jesteśmy na granicy polsko-niemieckiej. W tym miejscu być może za kilka lat powstanie nowy przejazd rowerowy i ścieżka. Na razie trzeba się przeprawić przez rów i krzaczory. Natomiast po stronie niemieckiej jest przygotowany elegancki asfalcik, który prowadzi do szlaku Odra-Nysa. Jest też tablica, która pokazuje, gdzie stąd można się dostać.
To Penny Market i po izotoniki.
Pokaż paluszkiem, gdzie. Wyżej, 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 wyżej.
Zgubiło mi się.
Wyżej, wyżej.
Tamto w ciepło, ciepło, tamto w Kamieniec, Storkow. Tu. Tak? Gdzieś.
O, tu się jeździ po izotoniki.
Tu, tu, tu.
Ein Projekt der Initiative Zukunft unseres Odeta. Co po polsku?